Trochę nasypało. Mamy biało. Siemano, mamy zimę. Można powiedzieć, że znowu zima wróciła do nas. Parę centymetrów śniegu jest, więc chyba dziś będziemy też odśnieżać. Ja na razie lecę na gospodarstwo. Mamy baloty siano-kiszonki do przywiezienia. No ale dzisiaj chyba się nie odważę jechać moim rowerkiem, więc odśnieżam seaciora żony i lecę. No, widzicie, ładnie same wycieraczki zbierają, nie ma co się przejmować. No, ładnie dieselek pracuje. Mały silnik 1.2, ale naprawdę robotę robi jak na ten samochód. Także dzisiaj jadę troszeczkę na wygodę, jadę samochodem, bo nie będę się w tym śniegu męczył. Także śmigamy i zaraz widzimy się na gospodarstwie. Także już słuchajcie, na miejscu taki troszeczkę inny krajobraz teraz zimowy. Ale temperaturę mamy na poziomie 0,5 stopnia, tyle pokazał przynajmniej samochód. Nie wiem, na ile te termometry są wiarygodne, ale w zasadzie czuć, że ani nie jest za zimno, ani za ciepło. Śniegu przybywa. Tak sądzę, że jest w tym momencie około 3 cm. Więc już nawet taka ciekawa warstwa, żeby zrobić jakiś kulik. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ja już zmierzam pod halę. Zaraz zobaczymy, który ciągnik mam pierwszy. Ciemno tu. No co, mam R-kę, także dzisiaj R-ka leci do boju. W końcu mamy zrobione hamulce, więc trzeba je wykorzystać. Pierwszą oczywiście odpalę ładowarkę. Zobaczymy, jak zapali. Pali jak marzenie, nie ma do czego się przyczepić. Ale z racji tego, że tu pod halą, no właśnie, mamy ciemno, no to za chwilę wyjedziemy maszynami i tam dalsza część odcinka, bo no GoPro po prostu nie lubi ciemnych miejsc, więc chcę wam pokazać coś efektownego. I nastała jasność. O, jeżeli chodzi o oświetlenie w RC, to jestem naprawdę mega zadowolony. Świetną robotę robi. Nim jeszcze chwilę ciągnik się rozgrzeje, zanim wyjedziemy. Zobaczcie, Metaltech jeszcze u nas stoi, czyli jeszcze testujemy. Wczoraj odwiedził mnie właśnie przedstawiciel z Metaltechu, pan Michał z koleżanką. Robili krótki filmik, robili fotki, więc wszystko pewnie będziecie mogli niebawem zobaczyć na ich facebookowym fanpage'u.
No i dostałem też kilka upominków, dostałem czapeczkę, koszulkę, notes, smycz do kluczy, także bardzo fajny, miły prezent. Jeszcze raz dziękuję wam, kochani. Fajnie, fajnie, że o mnie jeszcze ktoś pamięta i coś takiego właśnie się dostaje od takich firm. Więc mówię, testujemy jeszcze paszowóz, jeszcze parę dni nam zostało, także próbujemy wykorzystać jego możliwości i lecimy dzisiaj po baloty. Myślę, że ciągnik już się w miarę dogrzał. O, w końcu słyszę te pstryknięcie właśnie powietrza, czyli efekt zepsutego, jak to się mówi, rozdzielacza znikł. Wszystko zostało fajnie wymienione. Już teraz możemy w zasadzie światła wyłączyć. Na dworze już jest widno. Także pierwszy chyba przejazd tego jelenia w śniegu. Nie miał jeszcze okazji się w śnieżnej aurze poruszać. My dzisiaj z Łukaszem stwierdziliśmy, że pojedziemy jedną przyczepą, wezmę dużego Metaltecha. Do ładowarki przyczepy nie będziemy podczepiać z racji tego, że no trochę napadało, na asfalcie jest ślisko, a jak wiecie, nie mamy hamulców, żeby podłączyć Manitou z przyczepą, to jest ten mankament. Oczywiście, bo ktoś też pytał, czy można ciągać przyczepy pod obciążeniem. Tak, my jak najbardziej ciągamy, nie ma żadnego problemu. Tylko musicie się liczyć, że jak jest po prostu ślisko, no to jest generalnie trochę lipa, bo nie macie hamulców, czyli bardzo prosto taka 13-14 tonowa przyczepa taką ładowarkę może po prostu zepchnąć i to mówię wam tak, jak faktycznie jest, bez żadnej ściemy, więc na to też trzeba zwrócić uwagę, no chyba że ktoś sobie dokupi układ pneumatyczny do ładowarki, bądź ma w przyczepie hamulce hydrauliczne, więc tu bez problemu możecie sobie poradzić z tym czymś. O, pięknie zaczep wszedł. Także idziemy podpiąć kabelki i lecimy do stogu z balotami. No teraz musimy jeszcze chwilę poczekać i nadmuchać powietrza do przyczepy, ponieważ, żeby was nie skłamać, miesiąc czasu nie była użytkowana. Jakoś tak, bo przed świętami przewieźliśmy sobie dwa transporty belek i nam praktycznie wystarczyło to do dnia dzisiejszego, także właśnie taki obraz możecie mieć w tym momencie. Dodam sobie troszeczkę obrotów. Niech te powietrze idzie. No i przy okazji przetestujemy, czy wszystko poprawnie działa. No, dawno tego odgłosu w tym ciągniku nie było. No nic, ruszamy, słuchajcie, i widzimy się za chwilę w trasie. Także jak widzicie, zima na całego. Załączyłem sobie nawet napęd w ciągniku do 22 km spokojnie można sobie z napędem gonić. Jest to troszeczkę bezpieczniej, kiedy ciągną akurat przy takim obciążeniu. 4 koła, a nie 2.
No jednak to jest zima, więc możemy jechać sobie troszeczkę wolniej, ale z jakimiś tam skutkami bezpieczeństwa, jakby to tak na szybko powiedzieć. Także przed nami budowa domu, o który też pytaliście ostatnio w komentarzach. Także strop już jest położony, na głowę można powiedzieć się nic nie leje, ściana koronkowa też już jest wyciągnięta, ale mnie nosi, mimo że nawet przyczepę mam pustą. Ale wracając, ściana koronkowa już jest wyciągnięta, więc praktycznie czekam teraz na dach. I jak macie oczywiście w komentarzach jakieś propozycje albo kogoś, kto wykonałby więźbę dachową, chętnie się dopnę, dopytam, zaczerpnę informacji, ponieważ w tym temacie jestem jeszcze zielony. No i przydałyby się tutaj jakieś eksperckie porady, można powiedzieć, a może znacie kogoś, kto się tym zajmuje i moglibyście mi polecić i za w miarę rozsądne pieniądze coś się tutaj uda przez internet załatwić. No nic, tyle o budowie, a do budowy jeszcze sobie wrócimy w jakimś oddzielnym odcinku. Teraz muszę włączyć się do ruchu. Jest naprawdę ślisko, słuchajcie, tak się niby wydaje, ale naprawdę śnieg robi tutaj bardzo wielką robotę, więc trzeba po prostu uważać, brać troszeczkę poprawki. Tym bardziej, że dawno u nas zimy nie było. Człowiek na co dzień nie porusza się w tak śliskich momentach, więc no zawsze to jest jakiś tam mały stres. Dlatego między innymi do ładowarki nie podpinaliśmy przyczepy, bo no byłby to po prostu problem. Ale widzicie, włączyłem sobie napęd na auto i już przekroczyłem 20 km na godzinę i ciągnik mi go automatycznie rozłączył, więc przechodzę sobie na tryb manualny, tak żeby z tym napędem jechać, bo jednak czuć, że kręcą się tylko tylne koła, a przód praktycznie nie robi nic. Więc stabilność tutaj, przyczepność na drodze jest jak najbardziej wskazana. Także jedziemy sobie powolutku, jedziemy do stogu, który mamy tutaj najbliżej gospodarstwa. Nie kombinujemy, nie jedziemy na razie dalej z racji właśnie tego śniegu, więc nie wiem, czy jedną, czy dwie przyczepy załadujemy, jest to blisko, pomyślimy zaraz z Łukaszem, także wszystko będziecie wiedzieć. A ja dojeżdżam na miejsce, a i może coś wam nagram z załadunku pod muzyczkę. No powiem wam, że jest naprawdę ślisko. Miałem problem, żeby się tutaj nawet na drodze obrócić. Także dla laików, którzy powiedzą, że co ty, Zenek, gadasz, nie takie drogi się przejeżdżało, to wam naprawdę wielkiego kciuka w górę pokazuję.
Legends never die. When the world is calling you, can you hear them screaming out your name? Legends never die. They become a part of you. Every time you bleed for reaching greatness, relentless, you survive. They never lose hope when everything's cold and the fighting's near. It's deep in their bones, they'll ride into smoke when the fire is fierce. Oh, pick yourself up, 'cause legends never die. When the world is calling you, can you hear them screaming out your name? Legends never die. They become a part of you. Every time.
A jak się zachowuje rzepaczek podczas zimy? Poskręcany, ale wszystko po to właśnie, żeby serducho było okryte. No i wam powiem, że gdyby nawet taki śnieżek się utrzymał, nawet temperatury na minus 8, minus 10 nie powinny mu wyrządzić specjalnej krzywdy, ponieważ jest już jakaś otolina, która pozwoli go trochę okryć i aż tak mocno nam nie zmarznie, czyli jak na razie wszystko na plus.
They suffer through harm just to touch a dream.
No i jak możecie zauważyć, 9 i 9 balotów w podstawie, czyli mamy 18, kolejne 9 wędruje do góry, czyli mamy transport 27 sztuk. Jak najbardziej mogę polecić Metal THP B16, ja jestem mega zadowolony, no bo spełnia moje oczekiwania, przyczepa za rozsądne pieniądze i jak widzicie trochę balotów pomieści. Zmykam do środka, bo już trochę śniegu napadało, już cały mokry jestem. Że mimo tego, że zimno, mimo tego, że mokro, to jednak cieszy, słuchajcie, ten śnieg. Nawet dla samego człowieka, który widzi, że coś białego pada. Bo u nas, <clears throat> nie kłamiąc, 5 lat to tak naprawdę żadnej zimy nie było. Gdzieś tam coś tam popadało, ale zaraz przyszedł deszcz i wszystko zmyło. Albo w ogóle nic nie padało. I zawsze to jest jakiś taki aspekt, że trochę tej wody nam zostanie, więc jak najbardziej niech pada, niech po to jest zresztą zima, że musi padać. Więc tutaj jak najbardziej na plus. Ja ostatnią taką prawdziwą zimę z prawdziwym mrozem to pamiętam bodajże w 10 albo w 11 roku. Wtedy to fakt, śniegu było naprawdę po kolana. No i mrozy po minus 15 i to czuć było, że to jest zima, ale to mówię, było ostatni raz 10 lat temu na naszym terenie i od tamtej pory no tej zimy zwyczajnie już nie ma.
A więc słuchajcie, przyczepa załadowana, włączam światła, no i zobaczymy w ogóle, czy RK ruszy z tą przyczepą na tym śniegu. Chociaż stanąłem tak w miarę rozsądnie na większej części drogi, więc nie było tutaj problemu. Ale ruszyć to nie jest problem. Najważniejsze jest teraz utrzymać się po prostu na drodze i dojechać bezpiecznie do gospodarstwa. Więc nie szalejemy, jedziemy powoli. Tutaj wam jeszcze pokażę, nie wiem, czy to kamera odda. Łukasz przed przyjazdem kręcił sobie manitką bączki na skrzyżowaniu. Nie pochwalamy. Ale mówię, to co mówiłem wcześniej, po prostu cieszy ten śnieg i no, staramy się jakoś po prostu wyrazić tę naszą radość. Także lecimy. No i zobaczymy. Jak widzicie, koła, znaczy no na pewno nie widzicie, bo to kamera tak specjalnie nie oddaje, ale koła po prostu boksują na tym śniegu, jak chcą się lekko rozpędzić. Więc czy ten ciągnik miałby 100, 200, czy 300, czy nawet 400 koni, żadna moc po prostu nie podoła warunkom na drodze. Jest ślisko, to jest ślisko i tutaj nikt nie popisiuje. Zresztą to chyba nawet mówił też Szoko, kiedy chciał wozić obornik. Mówi, że nie ma szans po prostu. No, ciągnik stoi w miejscu i choćbyście nie wiadomo jakie opony mieli, to po prostu nie wyjdzie. Także jedziemy powoli. Nie mamy na szczęście żadnych górek, więc wszystko jest tutaj o tyle bezpiecznie, że myślę, że w miarę sobie jakoś poradzimy. No i też słuchajcie, co innego jest jechać osobówką w takich warunkach, a co innego po prostu obciążoną maszyną, ciągnikiem. Także ja pozdrawiam jeszcze raz wszystkich kierowców samochodów ciężarowych. Naprawdę macie co robić na takich drogach, także niech wam droga nie śliską będzie, jak to mogę tak powiedzieć. Uważajcie na siebie, kontrolujcie, także to bezpieczeństwo jest najważniejsze. Także śmiało, spokojnie sobie tutaj weźmiemy zakręt. I nawet widać, że delikatnie gdzieś tam próbuję przyczepę sunąć. Także no taki urok śniegu, zimy, ale tak to już jest. Także zmierzamy na gospodarstwo. Nie wiem, czy przywieziemy jeszcze jedną przyczepę. Zaraz się dopytam Łukasza, uzgodnimy to. Ja bym generalnie zaprzestał na tej jednej, ponieważ ten śnieg, jak patrzę w prognozie, nie utrzyma się zbyt długo, będą jakieś tam mrozy, więc zdążymy sobie przywieźć jeszcze całkiem spory transport, a to nam na jakiś spokojnie tydzień wystarczy. Zawsze się też tak zastanawiam, być może też się kiedyś zastanawialiście albo nadal zastanawiacie, co może być najgorsze podczas jazdy taką drogą gdzieś na jakiejś tam górce. Wedle mnie to chyba wciśnięcie pedału hamulca, w którym ciągnik się <laughs> nie zatrzymuje i jedzie do przodu. Wtedy nie mamy możliwości żadnego manewru, dlatego staram się hamulców nie używać, mimo że przyczepa jest w pełni tutaj też sprawna.
To jednak siła ciężaru może być tak wielka, że nawet żadne hamulce nie pomogą. Zresztą zobaczcie, cały asfalt jest biały. Wiem, że może tak gadam o tej zimie i tutaj niektórzy mogą powiedzieć, że albo się stresuję, ale albo po prostu jakiś tam strach <clears throat> panuje, ale generalnie mówię to dla wszystkich tych, którzy też się gdzieś tam muszą, nie mają wyjścia i muszą się poruszać po takich drogach. Więc to jest po prostu na takiej zasadzie może jakieś, nie wiem, nauki, porady, czy tego, żebyście zobaczyli, jak to po prostu wygląda. Także ja już praktycznie przed gospodarstwem, jak widzicie, dojechaliśmy szczęśliwie. Za chwilę się rozładujemy, no i zobaczymy, co tam dalej.
Never die when the world's calling you. Can you hear them screaming out your name? Legends never die. They become a part of you. Every time you bleed for reaching greatness. Legends never die. They're written down in eternity, but you'll never see the price it costs. The scars collected all their lives. When everything's lost, they pick up their hearts and avenge defeat. Before it all starts, they suffer through harm just to touch a dream. Oh, pick yourself up.
Więc jak jest trochę śniegu, to może dzisiaj będzie akcja odśnieżenia miasta, więc wypróbuję sobie lemierz w tym małym jeleniu. I muszę wam powiedzieć, miałem ostatnio taką przypadłość. Po prostu ułamała mi się ta oto dźwignia gazu. Ułamała, można to tak nazwać, ale w mojej opinii była przytarta linka, ponieważ chodziła dość ciężko. Nie wiem, czy przytarła się tu, czy dostała się po prostu woda i coś się wydarzyło. Było troszeczkę mrozu, próbowałem dodać gazu, ułamała się dosłownie w tym miejscu i nie było siły nawet tego skleić, bo nie ma jak ona tu pracuje w prowadnicy, więc nawet jakakolwiek możliwość klejenia by nic nie pomogła. No oczywiście ojciec uważa inaczej, że musiałem za mocno pociągnąć, wyłamać i tak to jest, ale jak to się mówi, jeżeli tego nie zrobiłeś, to zawsze będziesz miał inną perspektywę i wizję na to wszystko. Także tak to wygląda. Niech jeszcze trochę napada, spróbujemy. Jeżeli będziemy odśnieżać miasto, może dam Łukaszowi kamerę, zrobi wam oddzielnie z tego vloga i pokażę wam, jak to wygląda. Na razie nie wybiegam przed szereg, jak to się mówi. Kończymy rozładunek balotów siano kiszonki i przywieziemy sobie jeszcze zawczasu trochę słomy, która też jest w gospodarstwie potrzebna. Także jak widzicie, mimo zimy rolnik nie śpi, pracuje, działa, taki nasz zawód.
Ale widzę, nie tylko my sobie radzimy w zimowej aurze na drodze. Jedzie tutaj też ciągnik z drewnem. Nawet nie wiem, jak się ta przyczepa specyficznie nazywa, ale ma swoją nazwę, także widzicie, nie tylko my działamy. Nie wiem, czy jest ktoś z oglądających, <clears throat> kto śledzi mój kanał gdzieś tam od samego początku, ale prawdę mówiąc, rok temu też w tym samym miejscu, mniej więcej o tej samej porze wstawiłem pierwszy post na społeczności, kiedy już YouTube dał mi tą możliwość. Więc tutaj się pojawiło pierwsze zdjęcie też z załadunku słomy. Jak dobrze pamiętam, -4 było rok temu o tej porze, ale bez śniegu. Także ładujemy słomę, też przywieziemy sobie cały transport, no zawsze co na gospodarstwie, to na gospodarstwie. Więc tak to wygląda. Już teraz nie wychodzę z kabiny, troszeczkę przemokłem. Nie przemarzłem, ale przemokłem, a jak wiadomo, w powietrzu zło czyha. Jak widzicie, Erka już <clears throat> wstawiona z powrotem. Za chwilę podepnę jeszcze Łukaszowi paszowóz, znaczy podwiozę, żeby mógł wykręcić sobie paszę do dzisiejszego karmienia. Także w zasadzie zobaczyliście, co tam dzisiaj działamy na gospodarstwie, jak wygląda nasz dzień przy takiej zimie, co można robić. No i taki właśnie odcineczek wyszedł, także czekajcie na kolejne nagrania, może coś pojawi się z odśnieżania, nawet zrymowałem, także tyle dzisiaj, no i do zobaczenia.